Drobny deszcz październikowy pada na brukowane ulice Krakowa, gdy obserwuję swoje odbicie w witrynie kawiarni na ulicy Floriańskiej. Jest 6:00 po południu, a złote światło starych latarni zaczyna się zapalać, tworząc tę magiczną atmosferę, którą potrafi stworzyć tylko to miasto. Moje serce bije jak oszalałe. Za kilka godzin podejmę jedną z najważniejszych decyzji w moim życiu. Moje prawdziwe imię to Aleksandra Kowalska. Tak, ta Kowalska. Jedyna córka Tomasza Kowalskiego, magnata rynku nieruchomości, który posiada połowę zabytkowych budynków w tym mieście. Dorastałam w rezydencji z 20 pokojami na ekskluzywnych przedmieściach Krakowa. Chodziłam do najlepszych szkół w Europie i zawsze miałam wszystko, co można kupić za pieniądze. Wszystko oprócz czegoś prawdziwego. W wieku 25 lat, po 3 katastrofalnych związkach z mężczyznami, którzy widzieli tylko moje nazwisko i konto bankowe, podjęłam radykalną decyzję. Wynajęłam małe mieszkanie w Kazimierzu, dawnej dzielnicy żydowskiej, używając fałszywego nazwiska Ola Wiśniewska. Znalazłam pracę jako nauczycielka angielskiego w szkole językowej. Ścięłam swoje długie blond włosy na nowoczesnego boba, wymieniłam markowe ubrania na proste rzeczy z vintage'owych sklepów i całkowicie się odrodziłam. I właśnie tak, rok temu poznałam Damiana. Pamiętam to jak wczoraj. Był zimny listopadowy poranek, a ja siedziałam w mojej ulubionej kawiarni Camelot, ukrytej w tajemniczym dziedzińcu niedaleko rynku głównego. On siedział przy stoliku obok, pochylony nad planami architektonicznymi, okulary zsuwały mu się po nosie, gdy roztargniony gryzł croissanta. Jego kasztanowe włosy były rozczochrane, a na rękawach koszuli miał plamy farby. Nasze spojrzenia się spotkały, gdy przypadkowo wylał kawę na moją torbę. Jego zakłopotanie było tak autentyczne, tak odmienne od wykalkulowanej arogancji mężczyzn, których znałam w moim prawdziwym świecie, że się uśmiechnęłam. Rozmawialiśmy przez 3 godziny. Opowiadał mi o swojej pracy przy restauracji zabytkowych budynków, o pasji do zachowania pamięci architektonicznej Polski, o swoich skromnych marzeniach, by kiedyś mieć własne biuro. Damian był wszystkim, czego zawsze pragnęłam. Delikatny, pasjonujący się tym, co robił, zabawny w niezdarny sposób. Nie próbował mnie imponować pieniędzmi ani statusem. Nasze randki były proste. Spacery po plantach, parku otaczającym Stare Miasto, kolacje w małych restauracjach, gdzie jedliśmy domowe pierogi, wieczory oglądania starych filmów w jego ciasnym, ale przytulnym mieszkaniu. Po raz pierwszy w życiu czułam się zauważona. Nie jako spadkobierczyni Kowalska, ale jako Ola, nauczycielka, która uwielbiała angielską literaturę, która śmiała się za głośno i która lubiła spacery w deszczu.
6 miesięcy później oświadczył mi się w prostym, ale idealnym miejscu. Na moście nad Wisłą, z podświetlonym zamkiem wawelskim w tle. Nie było ostentacyjnych diamentów ani wielkich gestów. Tylko on, zdenerwowany, z prostą srebrną obrączką, którą sam zaprojektował, pytający, czy chce spędzić z nim resztę życia. Powiedziałam tak, bez wahania. Ale zachowałam swoją tajemnicę. Za każdym razem, gdy pokazywał mi swoje skromne projekty, mówił o swoich trudnościach finansowych z rozwijaniem pracy albo przedstawiał mi swoją prostą i życzliwą rodzinę, czułam ukłucie winy. Ale czułam też strach. A jeśli się zmieni, gdy się dowie? A jeśli ta czysta miłość zamieni się w zainteresowanie? A jeśli stracę jedyną prawdziwą rzecz, jaką kiedykolwiek miałam? Planowałam ujawnić wszystko po ślubie. Kiedy już będziemy oficjalnie zjednoczeni, gdy nie będzie już wątpliwości co do jego intencji. Mój plan był prosty. Po miesiącu miodowym zabiorę go do mojego prawdziwego domu i wszystko opowiem. Wyobrażałam sobie jego zaskoczenie, może trochę złości z powodu oszustwa, ale potem zrozumienie. W końcu kochał mnie za to, kim byłam, a nie za to, co miałam, prawda? Ślub jest zaplanowany na jutro. Kościół Mariacki w południe. Będzie mały i kameralny, jak chciał Damian. Tylko bliska rodzina i kilku przyjaciół. Mój ojciec nie przyjdzie. Wymyśliłam wymówkę, że jesteśmy w separacji. Tak naprawdę nawet nie wie, że jestem narzeczoną. Moja osobista asystentka Karolina, jedyna osoba znająca moje podwójne życie, zarządzała moją nieobecnością w rodzinnej firmie, twierdząc, że jestem w okresie sabatycznym samopoznania. Obserwując nasilający się deszcz na zewnątrz, biorę telefon. Jest wiadomość od Damiana. Nie mogę się doczekać, aż będziesz moją żoną, Ola. Kocham cię bardziej niż wszystko na tym świecie. Moje serce się rozgrzewa i jednocześnie ściska. Jutro wejdę do ołtarza jako Ola Wiśniewska. Ale wkrótce, bardzo wkrótce, dowie się, że jestem Aleksandrą Kowalską. I modlę się, by nasza miłość była wystarczająco silna, by przetrwać prawdę. Czego nie wiedziałam, czytając tę słodką wiadomość pod krakowskim deszczem, to że prawda, którą zamierzałam ujawnić, była niczym w porównaniu z prawdą, którą odkryję. Poranek ślubu zastał mnie niewyspną w moim małym mieszkaniu w Kazimierzu. Za oknem niebo jest czyste i błękitne. Rzadkość w październikowym Krakowie. Słońce wlewa się przez okno, rozświetlając białą suknię ślubną wiszącą na drzwiach szafy. Kupiłam ją w skromnym butiku na Starym Mieście, prostą, elegancką, bez zbędnych ozdób. Idealną dla Oli Wiśniewskiej. Są 9:00 rano. Ślub o 12:00. Karolina, moja asystentka i jedyna powierniczka, przyjdzie za godzinę, żeby mi pomóc się przygotować.
Siedzę w kuchni z kubkiem kawy, próbując uspokoić trzepoczące w brzuchu motyle, gdy mój telefon wibruje. To wiadomość od nieznanego numeru. Musimy porozmawiać, dotyczy Damiana, pilne. Spotkajmy się przed ślubem. Kawiarnia Singer, Kazimierz, 10 Dyla. Jo. Moje serce zamiera. Kim jest Jo? Instynktownie wiem, że powinnam zignorować tę wiadomość. To prawdopodobnie jakiś żart, pomyłka albo ktoś próbujący zepsuć najważniejszy dzień mojego życia. Ale coś w lakoniczności tej wiadomości, w jej pilności sprawia, że moje palce już piszą odpowiedź: będę tam. O 10:00 wchodzę do kawiarni Singer, kultowego miejsca w Kazimierzu, pełnego vintage'owych maszyn do szycia przerobionych na stoliki. Miejsce jest prawie puste o tej porze. W kącie, przy oknie siedzi kobieta. Ma około 40 lat. Ciemne włosy spięte w kok, elegancki płaszcz i zmęczone oczy. Kiedy mnie widzi, gestem pokazuje mi miejsce naprzeciwko siebie. Aleksandro Kowalska. Mówi cicho, zanim zdążyłam usiąść. Świat zatrzymuje się na chwilę. Moje prawdziwe nazwisko. W jej ustach brzmi jak oskarżenie. Kim pani jest? Pytam, starając się zachować spokój, choć serce wali mi jak młot. Nazywam się Joanna Kowalczyk. Byłam narzeczoną Damiana. 2 lata temu. Czuję, jak grunt usuwa mi się spod nóg. Siadam ciężko na krześle, trzymając się brzegu stolika. To niemożliwe. Damian nigdy nie wspominał o... Zaczynam, ale ona przerywa. Oczywiście, że nie wspominał. Tak jak nie wspomniał ci, że dokładnie wiedział, kim jesteś od samego początku. Teraz pokój naprawdę wiruje. Wiedział? O czym pani mówi? Joanna wyciąga teczkę i wysuwa kilka zdjęć na stół. Pierwsze zdjęcie to ja i Damian w kawiarni Kamelot. Nasze pierwsze spotkanie. Ale zdjęcie jest zrobione z zewnątrz, przez okno, zanim jeszcze on przypadkowo wylał kawę na moją torbę. To zdjęcie zostało zrobione 5 minut przed waszym pierwszym kontaktem, mówi Joanna. Damian czekał na ciebie. Wiedział, że tam będziesz. Wiedział wszystko. Następne zdjęcia. Ja wychodzę z mojego wynajętego mieszkania, Damian obserwuje z drugiej strony ulicy. Ja w szkole językowej, a Damian stoi pod budynkiem. Data na zdjęciach. 2 tygodnie przed naszym spotkaniem w kawiarni. Śledził mnie? Szepczę, czując, jak mdłości podchodzą mi do gardła. Nie tylko śledził. Badał każdy twój ruch. Aleksandro, Damian Nowak nie jest tym, za kogo się podaje. Jego prawdziwe nazwisko to Damian Borkowski. Jest synem Marty Borowskiej. To nazwisko uderza mnie jak pięść. Marta Borowska. Znam je z opowieści mojego ojca. Przed laty, w latach 90., tuż po transformacji ustrojowej, mój dziadek, założyciel Imperium Kowalskich, zdobył serię nieruchomości w podejrzanych okolicznościach. Wśród ludzi, którzy stracili swoje biznesy, była właśnie Marta Borowska. Twierdziła, że została oszukana, że dokumenty były sfałszowane.
Sprawa trafiła do sądu, ale moja rodzina wygrała. Borowska straciła wszystko i zniknęła z życia publicznego. Jego matka. Zaczynam. Dokładnie. Marta Borowska spędziła ostatnie 25 lat, planując zemstę na twojej rodzinie. A Damian? Damian jest jej narzędziem. Aleksandro, on nie kocha cię. On cię wykorzystuje. Łzy cisną mi się do oczu, ale zmuszam się, by je powstrzymać. Dlaczego pani mi to mówi? Kim pani jest w tym wszystkim? Joanna wzdycha głęboko. W jej oczach widzę ból. 2 lata temu byłam tam, gdzie ty jesteś teraz. Byłam narzeczoną Damiana. Też ukrywałam swoją tożsamość. Pochodzę z bogatej rodziny z Warszawy. Myślałam, że to był prawdziwy związek. 3 dni przed ślubem odkryłam prawdę. Damian planował zdobyć dostęp do mojego majątku poprzez małżeństwo, a potem rozwód i pozew o wielomilionowe odszkodowanie. Rodzina Borowskiej jest zadłużona, zdesperowana. Wyjmuję kolejny dokument. Umowę przedmałżeńską. To znalazłam w jego mieszkaniu. Była przygotowana przeze mnie, podpisana fałszywym podpisem z klauzulami, które dałyby mu połowę mojego majątku. Uciekłam w ostatniej chwili. Patrzę na dokumenty, na zdjęcia, na tę obcą kobietę, która właśnie zniszczyła mój świat. Chcę jej nie wierzyć. Chcę krzyczeć, że kłamie, że jest zazdrosna, że to wszystko to pomyłka. Ale gdzieś głęboko w środku wiem, że mówi prawdę. Dlaczego teraz? Pytam łamiącym się głosem. Dlaczego czekała pani do dzisiaj? Dowiedziałam się o twoim ślubie dopiero wczoraj. Damian jest ostrożny, utrzymuje wszystko w tajemnicy. Ale mam kontakty. Nie mogłam pozwolić, żeby zrobił tobie to, co próbował zrobić mnie. Patrzę na zegarek. 10:47. Za godzinę i 13 minut miałam wychodzić za mąż za mężczyznę, w którym pokładałam całe swoje zaufanie, całą swoją nadzieję na prawdziwą miłość. Co mam zrobić? Szepczę. Joanna kładzie rękę na mojej. Możesz uciec tak jak ja. Albo... Zawiesza głos. W jej oczach pojawia się stalowa determinacja. Możesz zmierzyć się z nim. Przy ołtarzu, przy świadkach i ujawnić wszystko. I siedzę w tej kawiarni, w swojej dzielnicy, w mieście, które tak pokochałam, czując, jak moja wykreowana rzeczywistość rozpada się jak domek z kart. Damian wiedział, cały czas wiedział. Każdy uśmiech, każde kocham cię, każdy dotyk, wszystko było kłamstwem. Ale teraz ja też wiem. I mam wybór. Uciec czy walczyć? Wstaję z krzesła, biorę teczkę z dokumentami i patrzę Joannie w oczy. Będę przy tym ołtarzu. Mówię z mocą, której sama się nie spodziewałam. Ale nie dla ślubu. Dla sprawiedliwości. Jest 11:45. Za 15 minut ceremonia. Stoję w zakrystii kościoła mariackiego. Serce wali mi tak głośno, że jestem pewna, iż wszyscy je słyszą.
Przez wysokie gotyckie okno widać rynek główny, wypełniony turystami i gołębiami. Słońce przebija się przez witraże, tworząc kolorowe plamy światła na kamiennej posadzce. Karolina stoi obok mnie, trzymając mnie za rękę. Opowiedziałam jej wszystko po spotkaniu z Joanną. Na początku była w szoku, potem w gniewie, a teraz jest moją tarczą, moją podporą. Nadal możesz wyjść bocznymi drzwiami, szepcę. Mam samochód za rogiem. W godzinę możemy być w Warszawie. Kręcę głową. Nie. Muszę to zrobić. Dla siebie. Dla Joanny. Dla każdej kobiety, którą próbował wykorzystać. W kieszeni mojej sukni, ukryta pod warstwami tkaniny, mam teczkę z dokumentami, które dała mi Joanna. Zdjęcia, dowody, prawdziwe nazwisko Damiana. Wszystko. Drzwi zakrystii otwierają się i pojawia się organizatorka ślubu, starsza pani z zapiętym na ostatni guzik żakietem. Pani młoda, czas, mówi z uśmiechem. Biorę głęboki oddech. To jest to. Nie ma odwrotu. Wchodzę do głównej nawy kościoła. Organy grają Ave Maria. Wszystko wygląda dokładnie tak, jak zaplanowaliśmy z Damianem. Białe kwiaty przy ławkach, świece, małe, intymne przyjęcie, może 30 osób. Rozpoznaję jego rodziców w pierwszym rzędzie, jego brata, kilku przyjaciół. Po mojej stronie siedzą ludzie, których poznałam jako Ola, koleżanki z pracy, sąsiedzi z Kazimierza. I tam, przy ołtarzu, stoi on. Damian wygląda olśniewająco w ciemnogranatowym garniturze. Jego włosy są zaczesane do tyłu, a w oczach widzę... co? Miłość? Czułość? Czy tylko doskonałą grę? Nasze spojrzenia się spotykają i uśmiecha się, ten sam uśmiech, który skradł moje serce rok temu w kawiarni Camelot. Ale teraz widzę w nim coś innego, coś zimnego, obliczeniowego. Idę powoli środkiem nawy. Każdy krok jest cięższy niż poprzedni. Mijam ławki, uśmiechnięte twarze gości. Nikt nie wie, co się zaraz stanie. Staję obok Damiana. Bierze moją dłoń w swoją. Jego ręka jest ciepła, znajoma. Przez moment, tylko przez krótki, bolesny moment, chcę uwierzyć, że to wszystko był błąd, że Joanna się myliła, że to, co czuję teraz, jego dotyk, jego spojrzenie, jest prawdziwe. Ksiądz rozpoczyna ceremonię. Jego głos odbija się echem od średniowiecznych ścian. Umiłowani, zebraliśmy się tutaj w obliczu Boga i tej wspólnoty. Słowa płyną wokół mnie, ale ja ich nie słyszę. Patrzę na Damiana, studiuję każdą linię jego twarzy. Szukam prawdy. Szukam człowieka, którego myślałam, że kocham. I wtedy widzę to. Jego oczy przesuwają się tylko na sekundę, w stronę pierwszego rzędu. Tam siedzi jego matka, Marta Borowska.
Nie wiedziałam, jak wygląda, ale teraz to oczywiste. Ma jego oczy. I w tym krótkim spojrzeniu między nimi widzę wszystko. Zmowę, plan, triumf. Coś we mnie pęka. Nie żal, nie ból, gniew. Ksiądz zwraca się do mnie. Olu Wiśniewska, czy bierzesz sobie Damiana Nowaka za męża? Nie, mówię głośno, wyraźnie. Kościół zamiera. Można usłyszeć spadającą szpilkę. Damian się krzywi. W jego głosie jest nuta paniki. Ola, co ty? Moje imię. Przerywa mu, mówiąc głośno, tak żeby wszyscy słyszeli. Nie jest Ola Wiśniewska. Nazywam się Aleksandra Kowalska. Słyszę zbiorowy wydech gości. Nazwisko Kowalska jest znane w Krakowie. Bardzo znane. Damian blednie. Przez jego twarz przebiega seria emocji. Szok, strach, a potem gniew. Aleksandra, nie rozumiem, o co ci chodzi. Próbuję, ale kontynuuję. A ty? Zwracam się bezpośrednio do niego. Nie jesteś Damianem Nowakiem. Jesteś Damianem Borowskim, synem Marty Borowskiej. Teraz to jego matka wstaje z ławki. Jej twarz jest biała jak płótno. Wyciągam teczkę z sukni i trzymam ją wysoko. Mam wszystkie dowody, zdjęcia z twoim planowaniem tej całej operacji. Informacje o twojej poprzedniej narzeczonej, Joannie Kowalczyk, którą próbowałeś oszukać dokładnie w ten sam sposób 2 lata temu. Goście są w szoku. Słyszę szepty, kroki, kogoś, kto płacze. Damian robi krok do przodu, jego głos jest niski, groźny. Myślisz, że jesteś taka mądra? Twoja rodzina zniszczyła moją matkę, zabrała jej wszystko, sfałszowała dokumenty, przekupiła sędziów. Żyliśmy w nędzy przez 25 lat, podczas gdy wy... Więc to była zemsta? Przerywa mu. Nie miłość, nie przypadek, zemsta. Zasłużona zemsta! Krzyczy jego matka z tylnej ławki, głos drżący od emocji. Twój dziadek ukradł moje życie, mój biznes, wszystko. Odwracam się do niej. Po raz pierwszy widzę ją naprawdę. Postarzałą kobietę ze złamanym sercem i latami goryczy wygrawerowanymi na twarzy. Jeśli moja rodzina rzeczywiście popełniła wobec pani niesprawiedliwość, mówię, a mój głos jest spokojniejszy teraz, to zasługuje pani na sprawiedliwość. Prawdziwą sprawiedliwość. Nie zemstę na niewinnej osobie. Nie manipulację, nie to. Przez chwilę w kościele panuje cisza. Potem Marta Borowska zaczyna płakać. Głęboko, rozdzierająco. Damian stoi obok mnie. Jego maska całkowicie spadła. Nie ma już czarującego architekta, wrażliwego mężczyzny, który ukradł moje serce. Jest tylko zgorzkniały mężczyzna, który poświęcił lata na plan zemsty.
Myślałeś, że jestem głupią, bogatą dziewczyną, którą można łatwo oszukać? Mówię cicho, tylko dla niego. Myślałeś, że moja potrzeba prawdziwej miłości sprawi, że będę ślepa. Ale wiesz co? Nauczyłeś mnie czegoś ważnego. Nie mogę uciekać od tego, kim jestem. I nie mogę ufać komuś, kto kocha kłamstwo, a nie prawdę. Odwracam się od niego i patrzę na zgromadzonych gości, na ich zszokowane twarze. Przepraszam, że zmarnowałam państwa czas. Mówię. Ale czasem trzeba zniszczyć kłamstwo, żeby znaleźć prawdę. I wtedy w mojej prostej białej sukni, z głową podniesioną wysoko, wychodzę z kościoła mariackiego. Nie jako panna młoda, jako kobieta, która właśnie odzyskała swoją godność. 3 miesiące po zerwaniu ślubu siedzę w biurze mojego ojca, moim biurze teraz, na ostatnim piętrze wieżowca z widokiem na całe stare miasto Krakowa. Jest styczeń. Śnieg lekko pada za oknem, okrywając miasto białą kołdrą. Zamek Wawel wygląda jak z bajki, a Wisła płynie cicho poniżej. Wiele się zmieniło od tamtego dnia w kościele. Po wyjściu z Mariackiego historia rozeszła się błyskawicznie. Media społecznościowe eksplodowały. Dziedziczka Kowalska demaskuje oszusta przy ołtarzu, krzyczały nagłówki. Niektóre media próbowały zrobić ze mnie ofiarę, inne bohaterę, jeszcze inne wmawiały, że to wszystko był plan marketingowy. Ignorowałam to wszystko. Zamiast tego zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Zwłaszcza ja sama. Nazajutrz po zerwaniu ślubu pojechałam do mojego ojca. Nie widzieliśmy się od prawie 2 lat, od czasu, gdy zniknęłam, żeby stać się Olą Wiśniewską. Spodziewałam się gniewu, oskarżeń, rozczarowania. Zamiast tego po prostu mnie przytulił. Wiedziałem, gdzie jesteś przez cały czas, przyznał. Karolina informowała mnie, że jesteś bezpieczna. Myślałem, że potrzebujesz przestrzeni, żeby znaleźć siebie. Nie sądziłem, że znajdziesz to. Opowiedziałam mu wszystko o Damianie, o Marcie Borowskiej, o zemście za wydarzenia sprzed 25 lat. Mój ojciec zachował milczenie przez długą chwilę. Potem powiedział coś, co zmieniło wszystko. Twój dziadek nie był świętym, Aleksandro. Prowadził interesy w trudnych czasach, tuż po transformacji ustrojowej. Nie wszystkie jego metody były czyste. Sprawę Borowskiej pamiętam. Matka Damiana prawdopodobnie miała rację, ale wtedy, w tamtych czasach, sądy były skorumpowane, dokumenty można było sfałszować. Wygraliśmy, bo mieliśmy więcej pieniędzy na prawników. To wyznanie wstrząsnęło mną bardziej niż zdrada Damiana. Więc oni mieli prawo do zemsty? Zapytałam. Mieli prawo do sprawiedliwości, poprawił mnie ojciec. Ale to okno zamknęło się lata temu. To, co Damian próbował ci zrobić, nie było sprawiedliwością. To było okrucieństwo.
I wtedy podjęłam decyzję, która zdefiniowała mnie na nowo. Chcę to naprawić, powiedziałam. Wszystko, nie tylko sprawę Borowskiej. Chcę zbadać wszystkie interesy dziadka. Każdą rodzinę, która mogła być skrzywdzona, i chcę znaleźć sposób, żeby zrobić to dobrze. Ojciec spojrzał na mnie z czymś, co wyglądało jak duma. To będzie ciężka praca i kosztowna. Wiem. I tak rozpoczęłam. Zatrudniłam niezależnych prawników i historyków do zbadania wszystkich transakcji majątkowych mojego dziadka z lat 90. Zajęło to miesiące. Znaleźliśmy 12 przypadków, gdzie dokumentacja była podejrzana. 12 rodzin, które prawdopodobnie zostały oszukane. Sprawa Borowskiej była jedną z nich. 2 tygodnie temu spotkałam się z Martą Borowską. Nie w sądzie, nie w kancelarii prawnej, ale w prostej kawiarni w Nowej Hucie, dzielnicy, gdzie mieszkała od czasu utraty swojego biznesu. Była ode mnie starsza, zmęczona, ale w jej oczach nadal widziałam ten sam gniew, który widziałam w kościele. Przyszłam zaproponować ugodę. Zaczęłam. Moi prawnicy przeanalizowali sprawę. Masz rację. Transakcja była nielegalna. Dokumenty były sfałszowane. Widziałam, jak jej oczy rozszerzają się. Szok, a potem podejrzliwość. Przyszłaś mi to powiedzieć? Po 25 latach? Przyszłam zaproponować zwrot. Nie mogę przywrócić ci tych lat. Nie mogę naprawić tego, przez co przeszłaś. Ale mogę zwrócić to, co ci zabrano. Nieruchomości, które twój biznes utracił, plus odszkodowanie za wszystkie lata. Marta Borowska patrzyła na mnie długo. Jej ręce drżały, gdy trzymała filiżankę herbaty. Dlaczego? Zapytała w końcu. Dlaczego to robisz? Z winy? Z litości? Ze sprawiedliwości? Odpowiedziałam. Twój syn próbował zniszczyć mnie, żeby cię pomścić, ale to nie była właściwa droga. To jest właściwa droga. To powinno było się stać 25 lat temu. Płakała. Łzy płynęły po jej twarzy, a jej ciało wstrząsały ciche szlochy. Kiedy się uspokoiła, zapytała: a mój syn? Damian został oskarżony o usiłowanie oszustwa. Przypadek z Joanną Kowalczyk został wznowiony, a teraz badano również mój. Prawdopodobnie uniknie więzienia. Jego prawnicy są dobrzy, a dowody, choć mocne, są okolicznościowe. Ale jego kariera, jego reputacja, to wszystko zostało zniszczone. Jest dorosłym mężczyzną, powiedziałam Marcie. Podejmował własne wybory. Muszę wierzyć, że te konsekwencje nauczą go czegoś. Marta Borowska zgodziła się na ugodę. Podpisaliśmy dokumenty zeszłego tygodnia. Teraz, siedząc w moim biurze z Krakowem rozłożonym pode mną jak żywy obraz, czuję coś, czego nie czułam od bardzo dawna. Pokój. Karolina wchodzi z kawą i swoim wiecznym iPadem. Kolejne 3 rodziny zgodziły się na rozmowy, mówi. To będzie długi proces. Wiem, odpowiadam. Ale to właściwe. Ona uśmiecha się. A tak przy okazji dostałaś zaproszenie. Joanna Kowalczyk zaprasza cię na otwarcie swojego nowego funduszu dla kobiet ofiar oszustw finansowych.
Joanna. Kobieta, która uratowała mnie przed największym błędem mojego życia. Odpisaliśmy jej natychmiast. Będę tam. Później tego wieczoru, gdy biuro jest już puste i miasto poniżej świeci tysiącem świateł, stoję przy oknie z kubkiem herbaty. Myślę o Damianie. Czasami nadal boli. Nie tęsknota za nim, ale za tym, co myślałam, że mamy. Za tym, kim myślałam, że jest. Za marzeniem o prostej miłości, z dala od komplikacji mojego nazwiska i mojego bogactwa. Ale nauczyłam się czegoś ważnego. Nie mogę uciekać od tego, kim jestem. Aleksandra Kowalska to nie tylko nazwisko, nie tylko pieniądze. To także odpowiedzialność, możliwość naprawienia błędów przeszłości, siła, by zbudować lepszą przyszłość. Ola Wiśniewska, prosta nauczycielka angielskiego, kobieta, którą stworzyłam, żeby uciec, nadal jest częścią mnie. Jej łagodność, jej pragnienie autentyczności, jej umiejętność dostrzegania piękna w prostych rzeczach. Nie muszę jej porzucać. Mogę być obiema. Aleksandra i Ola. Dziedziczka i kobieta, silna i wrażliwa. Mój telefon wibruje. To wiadomość od ojca. Dumny z ciebie, córeczko. Uśmiecham się, czując, jak łzy napływają do oczu. Ale tym razem są to dobre łzy. Za oknem Kraków śpi pod śniegiem. Moje miasto. Mój dom. Miejsce, gdzie przegrałam wszystko i znalazłam siebie. I kiedy odwracam się od okna, żeby iść do domu, wiem jedno z całą pewnością. Historia, która prawie mnie zniszczyła, tak naprawdę mnie uratowała. To nie był koniec. To był początek. Prawdziwy początek.